Cześć, witajcie. Jak wiecie, zbliża się premiera cyfrowego cyrku The Digital Circus i coraz więcej mamy informacji na temat tego serialu. Jak wiecie, też pierwszy odcinek pojawi się w Japonii, więc będziemy mieli stąd mega dużo przecieków. Następnie trzeciego maja pojawi się premiera już tutaj na kanale dla całej widowni na całym świecie. W dzisiejszym odcinku pokażę wam kolejny nowy przeciek, a także małą informację, ponieważ jeden z artystów, jeden z twórców tej, tegoż serialu tworzy również nową serię animacji. Zapraszam serdecznie, zostawcie lajka i dzisiaj sobie na ten temat porozmawiamy oczywiście. Zacznijmy może właśnie od tego, co chciałem wam powiedzieć, czyli od tego, tej animacji, co jest mega fajne, a potem przejdziemy do przecieku. Moi drodzy, jeden z twórców, który jest odpowiedzialny właśnie za cyfrowy cyrk, dostał się i zajmuje się pewną animacją, która się nazywa Heathens, czyli poganie, tłumacząc na język angielski. I zaraz wam tutaj pokażę. To jest to studio Siema. Heathens to niezależna seria animacji fantasy, komedii i akcji fantasy o demonach, której akcja rozgrywa się na obrzeżach piekła. Wesprzyj nas na naszej stronie Kickstarter. Wystartowała akcja Kickstarter, to jest taka strona, która e, która zbiera, dzięki której mogą twórcy różni, czy to gier, czy jakiś inni, zbierać e, pieniądze od fanów, od widzów na tworzenie swojego projektu. I tak w tym wypadku jest ta animacja. Obejrzyjmy sobie ten trailer, e, bo jest dość ciekawy, tak szczerze mówiąc. Zobaczcie, od początku to wygląda w ten sposób. Czyli oni tu podróżują.
Dragged us out this far to do what exactly?
Oczywiście, może wyłączymy sobie ten soundtrack na chwilę. O, Aura, Axel, Carlos, czyli mamy jakieś trzy postacie i oni tutaj podróżują po tym piekle, z tego co widać. Szczerze, <clears throat> średnio mi ta kreska, stylistyka pasuje, no ale może ludzie lubią coś takiego. Myślę, że da się przyzwyczaić. Widzę, że tu będą sceny walki i akcji. O kurka. <laughs> Typowo fantasy, no nie? <clears throat> Gdzie oni będą walczyć z tymi przeciwnikami. Jak widzicie, wystartowała ta akcja na, na oczywiście Kickstarterze, więc być może was to zainteresuje w jakiś sposób. Jeżeli ta, ta seria trafi na YouTube, to oczywiście zajmiemy się również tutaj ją, nią tak dodatkowo, bo jak wiecie, tutaj zajmuję się różnymi animcami, czy, czy animo, animacjami bardziej niż tam anime. Natomiast zastanawiam się, co wydarzy się oczywiście w cyfrowym cyrku. Mamy nowy przeciek, który został opisany również przez twórców. To jest ten przeciek, Przedstawiamy moj, moją najnowszą, najbardziej spektakularną przygodę Candy Canyon Kingdom. Zanurz się w rozkosznej przygodzie, która pobudzi twoje kubki smakowe i sprawi, że będziesz mieć ochotę na więcej. Wygląda na to, że nasza impreza już cieszy się cukier, z cukierkowych atrakcji. Jak widzicie, i to jest ten nowy przeciek, który został dodany z cyfrowego cyrku, na którym no nasi coś poszło zdecydowanie nie tak, jak widzicie. I co ciekawe, myśleliśmy, że Caine nie będzie jakby uczestniczył w tej wyprawie, natomiast tutaj wygląda na to, że jest, że przeniesie się z nami. Pamiętajmy, że na trailerze, również tym mini trailerze mieliśmy Zubel, Zubel, Zubal, Zubel, która chyba nie będzie brała udziału w podróży po tym cyfrowym cyrku. Oni będą raczej coś innego robić. Natomiast tutaj, jak widzicie, mamy scenerię pustynną, jesteśmy w cukierkowym e, oczywiście królestwie. E, jak widać, tu mamy te cukierki. No i twórcy, nie wiem, co twórcy co mają na myśli, że jest tu taki pożar. E, natomiast jak widzicie, no jest tu jakaś impreza. Tu mamy tort, nie wiem, czy to jest impreza urodzinowa, czy ktoś ma tam u nich urodziny. Być może. E, Caine ma czapkę kucharską, więc prawdopodobnie to on zrobił ten tort. Tylko że chyba ten tort to jest coś nie wyszło. Nie można powiedzieć, że jest niewypał, bo widać tu ogień, hehe, taki żart. Natomiast em, widzimy, a nie, jest tu Zubel, czyli co? Ona też pojawi... Ty, to, to jest dość ciekawe, bo ja wam myślałem, myślałem, że ona pojawi się, nie będzie w po- tej podróży, natomiast widać, że jest. No bo popatrzcie, ona jest na trailerze, czy ona była na trailerze, już nie pamiętam, natomiast tutaj ją widać, więc cofam to, co powiedziałem, tu się mylę. Natomiast brakuje nam Jaxa, brakuje nam Kinglera, bo ich tutaj nie widać na tym załączonym obrazku. Ciekawe, dlaczego się rozdzielili z grupą. Albo być może są gdzieś obok i czegoś szukają, albo zostali rozdzieleni w wyniku, nie wiem, jakiejś... Widzieliśmy tam sceny pościgu, więc być może to jest spowodowane tym, że oni dlatego gdzieś tam uciekli i się rozdzielili z grupą. Być może pamiętacie ten zwiastun, gdzie Kingler coś robił, tam bił tyłem broni w jakąś postać? Być może dlatego się rozdzielili. Widzimy tu również tego, tą postać, przybliżmy sobie. To jest ta postać, która mm, tych, tych krokodyli, aligatorów gumkowych, które goni jakby całą naszą ten, tą brygadę, całą tę drużynę, postacie nasze, nasze ulubione. No i pytanie, tu on tak obserwuje, pokazuje czapką, tak jakby się witał, nie? Zazwyczaj tak się witali, że ściągali czapkę. Nie wiem, czemu oni, czy oni są teraz dobrzy, czy źli, nie wiadomo, o co tam pójdzie. Pamiętajcie, że twórcy cały czas mówią, że jeżeli chodzi o ten serial, To on z każdą opcją, z każdym odcinkiem, im odcinek będzie dalej, im będziemy dalej w fabule, to ten odcinek będzie jego grupa wiekowa, do której on jest skierowany, targetem, no będzie się zwiększać. To już nie będzie takie, że wiecie, bo wbrew pozorom twórcy nie chcieli zrobić se serialu, który, którą będą oglądać małe dzieci, takie jakieś kreskówki czy, czy bajki, tylko to ma być skierowane już do troszkę starszej widowni, więc tak jak twórcy zapowiedzieli, to będzie się cały czas systematycznie powiększać. Cały czas ta grupa, ten, te, te, te rzeczy tutaj będą robić się coraz mroczniejsze. Więc no, to, to należy brać pod uwagę. Spodziewam się tutaj już w tym drugim odcinku pewnych rzeczy, bo twórcy to zapowiedzieli, które nie będą zdecydowanie przeznaczone dla dzieci, dla najmłodszych. Natomiast no tu już scena z ogniem chyba daje nam do myślenia. Zobaczcie na ten, na, na Pomni, jaką ona ma minę tutaj. No, no nie jest zachwycona zdecydowanie tą całą sytuacją, no nikt by nie był. Pamiętajmy, że Ragatha to jest taka kukiełka jakby, nie? Laleczka, więc ona jest łatwopalna, więc to jest tym bardziej. Pewnie w następnej scenie oni zostaną jakoś ugaszeni przez Caine'a, jakoś w sposób uratowani, no bo nie sądzę, żeby oni się, coś, coś im się stało. Natomiast pytanie, kto ma, z jakiej okazji jest ten tort? Czy ktoś ma urodziny, czy po prostu świętują pierwszą wyprawę Pomni na przykład, nie? Bo to jest jej na pewno pierwsza wyprawa czy przygoda, nie? Pamiętajmy, że to wszystko jest jakby taka, dzieje się moim zdaniem w takiej jak gra komputerowa, więc te postacie będą wyruszać na różnego rodzaju przygody. To mamy na przykład taką przygodę R P G z gry, być może będą jakieś inne akcje lub coś takiego, więc zobaczymy. Moi drodzy, to było bardzo szalenie ciekawe. Myślę, że dostaniemy coraz więcej tych przecieków. A jak oczywiście zwykle bywa, to zawsze na końcu odcinku rozmawiamy sobie z wami. Piszcie komentarze. Dobry kit, hej. <coughs> To jest Slow Checolin. Nie wiem, edit, nie wiem, czy się pojawi w ogrodzie Banbana. No, no nie wiem. To są kroko, czyli kro, kroko. Wczytałem gdzieś tam serio. Kroko, no może aligatory, krokodyle. Pominąłeś mały detal, niestety te oczy, co nazwałeś ślimakiem, to ten potwór czekoladowy. A, no widzicie. Który potem zjada ciężarówkę z bohaterkami. Potem możliwe Pomni wpada do jakiego jego paszczy. Właśnie, Aro, dziękuję bardzo za to. Bardzo się cieszę i właśnie dlatego lubię, jak komentujecie, bo możemy sobie razem porozmawiać i, i ja też czasem czegoś nie wyłapię i potem jestem oczywiście mądrzejszy. Bardzo wam dziękuję. No rzeczywiście, przecież już wcześniej w tych pierwszych przeciekach no, następnego tego nowego odcinka był właśnie ten potwór czekoladowy czy, czy żelkowy, no czekoladowy, budyniowy można powiedzieć, więc rzeczywiście To tak samo było z Murder Drones. No to zobaczymy, czy tak będzie. Aha, czyli mówicie, że tak samo też było pierwsza premiera gdzieś w Japonii, czy, czy o co chodzi? Skąd masz napisy kropka P L? YouTube automatycznie dodaje a, a, a napisy, można sobie to włączyć. Dziękuję, Sonic, za komentarze. Bardzo wam serdecznie dziękuję za ten odcinek. Zaraz pojawi wam się na ekranie kolejny. Obejrzyjcie go, jeżeli przegapiliście. Zostawcie lajka i do zobaczenia.